Wolność naukowa, ale poza etatowa, poza finansowaniem państwa.
Punkt kulminacyjny raczej w etapie Polski. Już przez ostatnie kilkanaście lat służyłem w Wojsku Polskim.
Także, także ja od dawna mówię, nie powinno być związku Akademii z, poli- z polityką.
Służyłem troszkę innym sposobem. Teraz już widzę, zaczyna już być, e, jesteśmy na tym etapie, gdzie jest być albo nie być.
Jeżeli taka, taki związek jest, to mamy wypaczenie faktów. I bardzo dobrze to było widać na przykładzie zbrodni jedwabieńskiej, kłamstwa jedwabieńskiego.
Ludzie sobie nie zdają sprawy, jak jesteśmy manipulowani, zindoktrynowani.
Tak samo było to widać na podstawie zbrodni katyńskiej, kłamstwa katyńskiego.
Nie wiem, co teraz z tego wszystkiego będzie, ponieważ wszystkie działania, jakie teraz ja widzę, dzieją się na świecie, prowadzą do tego, żeby użyć naszego kraju jako poligonu doświadczalnego dla anglosasów.
I cała ta historia zbrodni niemieckich w Polsce jest oczywiście przedmiotem propagandy i należy się wyświetlenie, jak to naprawdę wyglądało, ale nie przez tych ludzi, którzy dostali te etaciki, bo oni nigdy tego nie zrobią.
To jest wojna mocarstw. Zawsze tak była, to nie od dzisiaj, nie od dwudziestu lat. Od setek lat Polska zawsze przeszkadzała Zachodowi i Wschodowi.
Dziękuję Państwu bardzo.
A to tylko dlatego, że jesteśmy ostatnim bastionem tego chrześcijaństwa, katolicyzmu, który jednak y, wyklucza taki y, zamordyzm i ten y, sposób y, patrzenia na ludzi z góry, jakim właśnie robi Izrael. Ja się temu sprzeciwiam. Obserwuję na razie, co się dzieje, ale jeśli się ludzie nie obudzą, ciężko, ciężko to widzę, bo znam pewną sytuację z zamurów jednostek, z innej strony patrzę niż zwykły cywil i naprawdę niedobrze się dzieje. I to mamy jakby ostatnie chwile, ten dwudziesty piąty rok, dwudziesty szósty jest naprawdę taki newralgiczny, gdzie jeśli się teraz ludzie nie obudzą, nie otworzą oczu, ym, możemy być y, drugim Kosowem tak zwanym, który jest bardzo podzielony etnicznie.
Czołem Wielkiej Polsce! Często powtarzamy też czołem Polsce katolickiej, czołem Polsce narodowej, ponieważ w Polsce
Teraz mamy na natłok, wiadomo, różnego rodzaju uchodźców, nie tylko z zachodu, ale i ze wschodu, zewsząd.
<clears throat> nasza tradycja narodowa i tradycja katolicka idą w parze i są nierozerwalnie ze sobą związane.
Wszystko po to, żeby podzielić Polaków, rozdzielić państwo na kilka różnych części, ponieważ jak kiedyś mówili, żeby pokonać Polaka, zabierz mu religię i skłóć go.
Pamiętajmy, jako, jako katolicy patrzyliśmy sześć lat temu na pożar katedry Notre Dame.
Wtedy jest możliwość podboju Polski.
Została ona strawiona ogniem. Przyczyny tego pożaru do tej pory nie zostały wyjaśnione, a mogło być różnie.
Jeśli ludzie będą znali prawdę, jeśli będą dążyli do tego,
Co gorsza, katedra została odbudowana zupełnie w nowym stylu.
co było w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku ustalone przez Mieszka, nikt nas nie pokona, ale póki ludzie nadal będą zaślepieni, ogłupieni tą marchewką europejską, nic się nie zmieni.
To w zasadzie już nie jest ta katedra Notre Dame, która była kiedyś. Ale skoro katedrę Notre Dame można było odbudować niezgodnie z oryginałem, tak samo e, pamiętajmy, że w tych sporach, które się teraz toczą, jednym z elementów jest spór o komory gazowe, które były budowane
I póki ja jeszcze żyję, póki jeszcze mnie wiąże jakaś tam przysięga wojskowa, ja będę o to walczył.
A właśnie mówił pan, że służył pan w wojsku.
po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Jak pan ocenia zmiany, które się wydarzyły w armii na przestrzeni lat?
Praktycznie we wszystkich obozach koncentracyjnych komory gazowe, które w tej chwili można oglądać, były budowane w
Bo wiele się mówi o tej modernizacji, o, dal- o dalszym zbrojeniu. Jak pan to ocenia?
Jest pewna modernizacja, jak najbardziej, jednak według mnie troszeczkę w złym kierunku to idzie, ale yy, za dużo nie mogę powiedzieć na ten temat, nie?
latach tysiąc dziewięćset czterdziestym sześć, siedem, osiem. I teraz jest pytanie, czy one były Na zasadzie tej, które były albo rzekomo były wcześniej, czy były to zupełnie nowe obiekty.
Generalnie chodzi o to, że dużo bardzo już żołnierzy zaczyna też yy, otwierać oczy, głównie młodych żołnierzy, młodego narybku i zaczyna zadawać ciężkie pytania na przykład swoim dowódcom i są przez to ganiani, że tak powiem, nie?
W niektórych miejscach na pewno były to zupełnie nowe obiekty, tak na przykład w Dachau. W Dachau postawiono komorę gazową i powieszono tablicę, że w tej komorze zginęło dwadzieścia trzy tysiące osiemset więźniów.
Bo niestety, wiadomo, żołnierz musi być apolityczny i tego się trzymamy, jednak to nie znaczy, że mamy opuścić kraj i pozwolić na wszystko, mimo że jawnie wiemy, że jest zdrada narodowa.
Na szczęście w latach czterdziestych, kiedy to nastąpiło, byli jeszcze świadkowie. Jednym z takich świadków był biskup Neuhauser, który był więźniem obozów w Dachau i Sachsenhausen w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
Zdrada przez pewne rządy, pewne osoby, którzy są kierowani właśnie przez służby innych krajów.
I ten biskup e, <clears throat> upomniał się o prawdę. Napisał broszurę Tak było w Dachau i udowodnił, że w Dachau nie było żadnej komory gazowej.
A co pana przekona akurat w Grzegorzu Braunie, żeby, żeby mu zaufać?
I udowodnił jako
Żeby Braunowi zaufać?
No,
świadek i udowodnił na podstawie naukowych badań z tamtego okresu.
Powiem panu tak, obserwuję scenę polityczną tak z tyłu już przez ładnych kilkanaście lat i jak do tej pory nie znalazłem człowieka bardziej wiarygodnego niż Braun.
Po jego broszurze, po jego książce ten kłamliwy napis, że dwadzieścia, ponad dwadzieścia osiem tysięcy <clears throat> więźniów straciło życie w tej komorze, został usunięty.
Wystarczy, że czasem więcej, więcej posłuchać, zastanowić się, czasem sprawdzić osobiście jego fakty, które gdzieś tam przedstawia i nagle okaże się, że w czym skandal?
Oczywiście prawdopodobnie dwadzieścia osiem tysięcy więźniów zginęło w inny sposób, ale to jest ważne, czy jako przyczynę śmierci podaje się prawdę czy fałsz. To nasze zgromadzenie generalnie jest oparte na tym, że walczymy o prawdę we wszystkich dziedzinach życia.
Tu nie widzę żadnego skandalu. To są normalne fakty, tylko trzeba troszeczkę zajrzeć może do w głębi swojego serca, do, do swojej logiki, tak jak mówił prezes Korwin, i samemu wyjdzie na jedno.
Jesteśmy atakowani przez historiozofię żydowską, przez historiozofię ukraińską, przez historiozofię niemiecką, sowiecką, no w zasadzie już teraz postsowiecką, którą reprezentuje głównie historiozofia białoruska, rosyjska i inne.
Grzegorz Braun jest bardzo, yy, bardzo wielkim klejnotem jak dla Polaków, którzy nie, nie, którzy nie zdają sobie sprawy. Jak najbardziej jest y, ganiany z lewa na, do prawa, każdy telewizja odrzuca i neguje jego różne tam y, jego teorie, ale żaden mu nic nie może udowodnić.
Wszystkie te państwa prowadzą nieprzyjazne wobec nas badania, które są badaniami rzekomo naukowymi. Pamiętajmy, że chyba w dziedzinie Holokaustu najbardziej te badania są naciągane.
Dlaczego? Ponieważ ma rację. Po prostu ma rację.
Doszło do tego, że był, tak jak powiedziałem, pewien wyścig, że każdy obóz koncentracyjny, Bana,
Ale do tego, żeby ludzie do tego doszli, muszą wyłączyć telewizory i włączyć myślenie.